No to połowę mamy za sobą. Kochani, zobaczymy teraz, jaki znak będzie. Byk, kochane byki i byczuliczki, zobaczmy, co dla Was na miesiąc październik. Zaglądamy w miesiąc październik. Okej, zobaczmy. Rodzina, najbliższe otoczenie. Praca, finanse. Okej. I trzy karty. Dobra, moi drodzy, co tutaj się dzieje? Mam wrażenie, że przestaje Wam się już chcieć. Tracicie bardzo, bardzo dużo energii i przestajecie mieć siłę na wyjaśnianie komuś czegoś, przekonywanie, nauczanie. I chyba zaczynacie wchodzić jakby z taką... Zaczynacie sobie zdawać sprawę, że siedzicie w klatce, że jesteście uwięzieni w jakichś przekonaniach, w jakiejś sytuacji, w jakiejś relacji. Mamy tutaj jakby zdanie sobie sprawy, że pewne przekonywanie, że pewne działanie już nie ma sensu, że wy z tej klatki się nie wydostaniecie, jeżeli nie zaczniecie działać. Jakby dochodzicie do takiej mądrości wewnętrznej. No dobra, zobaczmy sobie. Jeżeli chodzi o rodzinę, najbliższe otoczenie, Będzie tutaj ktoś stawiał opór. Stawiał opór przed czymś nowym, przed zmianą. Kochani, albo wy, albo ktoś z waszego najbliższego otoczenia będzie się buntował przed jakimiś zmianami, nie będzie chciał przyjąć do wiadomości, że coś się zmienia i może troszeczkę robić na złość, dokuczać. Jest jakiś bunt. Może dziecka, a może wy będziecie się buntować przeciw czemuś, przed jakąś zmianą. To jest przekaz dla jednych. Kochani, drugi przekaz to mam takie wrażenie, że będziecie odrzucać, jeżeli jesteście singlem i byliście w jakiejś takiej relacji, która pojawiała się, znikała, to będziecie się bronić, nie będziecie chcieli już uleczać, odnawiać tej relacji, bo wiecie, że to jest nieuczciwe. Dobra, zaraz sobie zobaczmy, co tutaj jeszcze może być. Może być właśnie ten bunt, dokuczanie. Ktoś będzie próbował się z wami też skontaktować, będzie kombinował, mimo że wy nie będziecie chcieli. Rada dla was.
Rada dla Was, jeżeli to jest wracacz, to powinniście przerwać tą relację raz na zawsze. Raz na zawsze. Poszukać rozwiązania, poszukać wyjścia z sytuacji. Może tutaj być też zakomunikować, samokomunikować komuś coś, być bardzo stanowczym. Jeżeli to dziecko buntuje się, to też powinniście być bardzo stanowczy, uciąć, nie wdawać się w dyskusję. Poradzicie sobie z tą sytuacją. Kochani, poradzicie sobie z tą sytuacją. Może nie będzie bardzo prosto i przyjemnie, ale dacie radę. Dwójka pentakli mówi o tym, że jest pozytywna, harmonijna zmiana. No. Jeżeli tutaj jest dziecko albo ktoś w ogóle z rodziny, ktoś, kto stawia opór, ktoś, kto nie chce jakichś zmian, kto się buntuje i trochę działa po cichu, w ukryciu albo troszeczkę Wam na złość, to tutaj słuchajcie, też przez komunikację. Uciąć, nie dyskutować za bardzo, ale konkretnym argumentem przekonać, kogoś. Jeżeli jest tutaj wracacz, no to w końcu będzie tutaj, jeżeli przerwiecie to błędne koło, to będzie harmonia. Harmonia. Dobra, kochani, zobaczmy sobie. Praca, finanse. Słuchajcie, na waszej drodze pojawia się nowa możliwość. Mamy trójkę buław. Nowa droga się otwiera przed wami. Słuchajcie, i możliwe, że tutaj to poczucie klatki to zostanie przerwane w pracy, finansach, w życiu materialnym. Coś się nagle otwiera. Coś się otwiera, co powoduje, że z czymś kończycie i zaczynacie coś zupełnie od nowa. Jest transformacja. Przez to, że coś zakończycie, Może współpracę, może projekt kończycie po prostu, może jakieś jedno działanie w pracy, a może całkiem pracę, a może całkowicie zmieniacie, nie wiem, dom, coś sprzedajecie dom, coś kończycie zupełnie i otwiera Wam się nowa droga, nowa droga pełna sukcesu, bo mamy tutaj dziesiątkę pentakli, to jest efekt. Przyczyna, sytuacja i efekt. No po prostu rewelacyjne karty. Jeżeli chodzi o pracę, finanse, macie rewelacyjne karty. Otwiera, jeżeli zakończycie coś, otwiera Wam się nowa droga pełna sukcesu materialnego i stabilizacji takiej. Możliwe, że dom znajdziecie nowy. Plan, aby spełniać marzenia. Zaplanuj marzenia. Rada dla Was. Zaplanuj marzenia, idź za pasją. Tu jest też możliwy awans. Tu jest możliwa niezależność, kochani. Może ktoś planuje zakończyć pracę i iść na swoje. Jeżeli, to zaplanuj konkretne działanie, aby iść własny biznes utworzyć. Jest tutaj niezależność albo jest tutaj pasja. Bardzo dużo pasji. Super karty. Tak czy inaczej do dziesiątki pentakli, do satysfakcji finansowej Was prowadzi. Co karty chciałyby Wam jeszcze powiedzieć? Kochani. Mamy tutaj bardzo duże zadowolenie, spokój i nowy początek. To może być dodatkowy przekaz dla singli, kochani. Jeżeli tutaj utniecie relację, to naprawdę może niedługo pojawić się jakaś oferta od osoby, która jest bardzo dojrzała emocjonalnie, która jest bardzo ciepłą, spokojną osobą, która ma naprawdę bardzo dużo do zaoferowania, która wprowadzi w wasze życie bardzo dużo harmonii, no i może być szansą na nowy, udany związek, na coś zupełnie nowego, kochani. Może być też szansą na założenie rodziny.
Albo przekaz taki, że kochani, inwestycja w nowe, odwracamy sytuację i bierzemy to dopowiedzenie do ostatniego przekazu. Inwestycja w coś nowego sprawi, że poczujecie bardzo dużo harmonii i taki spokój wewnętrzny. Będziecie mogli skupić się na domu, na rodzinie, na domu jako budynek również będzie istotny. Nie wiem, dlaczego tak czuję. No, no, nieźle. Nieźle, moi kochani. Tyle, moi drodzy. Trzymajcie się, buziaki i pa!